Obejrzyj do końca, to będzie mocne. Już cię chyba zachęcę. Wierzysz we wszystko to, co pokazują w mediach? Wierzysz w to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie? Wierzy, wierzysz w to, co się dzieje na Ukrainie? To ja ci coś przeczytam. Taki niewielki fragment o Kuwejcie. siedemset telewizyjnych stacji pokazało w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku film, w którym zapłakana piętnastolatka opowiada o bestialstwie żołnierzy irackich, brutalnie zabijających dziesiątki kuwejckich niemowląt. Również ówczesny prezydent Stanów Zjednoczonych Bush senior powoływał się na ten film, uzasadniając wojskową interwencję w Iraku. Tymczasem okazało się, iż pokazywany film był wyprodukowany na zamówienie rządu Kuwejtu przez firmę Public Relations, a płacząca dziewczynka była córką ambasadora Kuwejtu w Stanach Zjednoczonych i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mieszkała w Waszyngtonie. To napisali panowie Antony Pratkanis i Elliot Aronson. Wiek propagandy. To jak dzisiaj będziesz oglądał Gazę i znowu będziesz przeżywał, jak będziesz oglądał Ukrainę i będziesz przeżywał, to zastanów się, czy tam też ktoś nie manipuluje faktami. Bo czy słyszałeś o Kongo? Słyszałeś o pięciuset tysiącach kobiet zgwałconych w Kongo? Słyszałeś? Nie. A dlaczego? Bo tam chyba nikt z P R-u nie zarządza tym, tą przestrzenią, bo nikt im za to nie płaci. Tam chyba Katarczycy nie płacą za, e, za odpowiedni P R. Wierzysz we wszystko, co mówią w mediach? I biegasz teraz Arafatką? To biegaj dalej. Życzę miłego dnia. I oczywiście, jeżeli zdecydujesz, to zasubskrybuj kanał, udostępnij, poleć, bo czasem warto posłuchać kogoś, kto ma dość duże doświadczenie, między innymi w P R-ze.